A teraz jesteśmy w sklepie Wewang w Wewang w Olsztynie. Mamy tutaj foody dwa. Już przyjedzie ta prawa. Ta prawa już jedzie. Winda food. Tu są dwie winda food. O. Winda powinna się otworzyć. Winda food. Z windy towarowe. W R. Winda wentylator ma. Windy foody to są. Jak mówię, to są, to są kamery. Ktoś... Właśnie druga winda przyjechała. Nie mogę blokować. Ktoś idzie? No. Dobra. A, a są jeszcze jakieś? Co? Musimy szukać windy. No daj, zamykaj. Bo za chwilę dostanę przypał.